Cześć! Witam w piękny poniedziałkowy poranek. Nie wiem jak u Was, ale u mnie to wiosna od paru tygodni. Dzielnie się trzyma i, i nie daje za wygraną. Chyba o to chodzi, chociaż powiem szczerze, że jadę w niedzielę do Polski i nie mam zielonego pojęcia, jakie ciuchy ze sobą wziąć. Czuję, że trzeba będzie wziąć zimowe. Podpowiedzcie. A tymczasem dzisiaj, to moja kawa, super gorąca. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić zdrapki. Zdrapki u mnie są sylabowe, mm, lekko utrudnione. Natomiast Wy możecie to mieć zdrapki, które mają pod spodem obrazki, figury geometryczne, e, samogłoski, cyfry. Co chcecie. Cokolwiek Wasze dziecko potrafi rozpoznać i najlepiej powiedzieć. Chociaż mniejsza z tym. Ćwiczenie jest genialne dla rączek, które nienawidzą bazgrolić, mazać, malować, e, kredkować i tak dalej. E, u mnie jeszcze jest do końca niewykonane, zaraz Wam pokażę dlaczego. To jest, e, to jest rolka papieru, e, ręcznika, przepraszam, ze zdrapkami. Zdrapki zaraz Wam pokażę, jak zrobić. E, ja je owijam zawsze, jak je robię, właśnie wstążką. Po co? Po to, żeby było trudniej je znaleźć. I to jest zdrapka. Teraz dziecko musi odwinąć taśmę i znaleźć zdrapkę. I ją zdrapać. I powiedzieć, co jest tutaj napisane, czy jaki to jest kształt, co jest tutaj napisane. A do zrobienia zdrapek potrzebne nam będą rolka z papieru, z ręcznika papierowego. U mnie są dwa lakiery do paznokci. Jeden jest czerwony, drugi szary, nieważne jakich firm. Chodzi o to, że sylaby otwarte mam na czerwono. Nie, sylaby zamknięte mam na czerwono, a otwarte na, na szaro. Taśma i mazak. Teraz popatrzcie, jak to zrobić. Banalnie.
A zabawa, jak już wcześniej pokazywałam, polega tylko na tym, albo aż na tym, żeby odwinąć taśmę, zdrapać i przeczytać. Niby proste, niby banalne. A zapytajcie swoich dzieci, czy na pewno takie proste i banalne. Jednak myślę, że tak dziewięćdziesiąt procent z nich się to spodoba. Tylko wykonanie trochę pracochłonne mojej mamy. No i kosztochłonne. Mnie lakierów nie żal, dlatego że mm, i tak sobie zdaję sprawę z tego, że jakiej wielkości bym nie kupiła, i tak nie wykorzystam do końca, więc luz. No to co? Chyba się żegnamy w ten piękny poniedziałkowy poranek. Życzę Wam bardzo, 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 bardzo miłego dnia i widzimy się pewnie w czwartek, chyba że wcześniej coś mnie najdzie.